Yoast S E O. Dlaczego to jedna z fajniejszych wtyczek do WordPressa? Dziś właśnie o tym. Zaczynajmy. WordPress jest niekwestionowanym królem internetu. To przez niego zarządzana jest lwia część treści, które tak zawzięcie scrollujemy na co dzień. Ale sam C M S to nie wszystko. Pełną kontrolę wszystkich aspektów strony zapewniają wtyczki, które rozszerzają możliwości naszego WordPressa. Czysty WordPress nie jest idealny. Ot prosty program ułatwiający dystrybucję postów. Po zainstalowaniu wtyczki Yoast S E O staje się jednak prawdziwym kombajnem do zbierania topowych pozycji w Google. Podstawowa optymalizacja to przede wszystkim modyfikacja elementów sekcji każdej podstrony, title, meta description oraz zależnie od konieczności także meta robots. Dalsze kroki to prawidłowa optymalizacja tekstu, struktura nagłówków, paragrafy i inne niezbędne elementy. Dalsze kroki to dbałość o widoczność postu, ustawienie odpowiednich reguł dla robotów sieciowych, przygotowanie dodatkowych opisów do udostępniania w social media. Aby prawidłowo przeprowadzić te zabiegi w WordPressie, niezbędne jest posiłkowanie się wtyczkami, które umożliwiają nam edycję elementów niedostępnych w zwykłym edytorze. Jedną z nich jest wtyczka Yoast S E O. Instalacja wtyczki jest super prosta, wystarczy ją pobrać bezpośrednio z WordPressowej bazy. Po krótkiej instalacji i włączeniu wtyczki możemy przejść do optymalizacji. Od czego zacząć? Yoast pozwala nam na połączenie naszej strony na W P z najważniejszymi narzędziami Google Search Console oraz jej odpowiednikami dla wyszukiwarek Bing oraz Yandex. Bezpłatna wersja wtyczki ma domyślnie wyłączone niektóre funkcjonalności. Aby móc korzystać ze wszystkich opcji, należy je ręcznie włączyć. W oknie głównym wtyczki należy kliknąć zakładkę Funkcjonalności i przejść do części strony z zaawansowanymi ustawieniami i przestawić suwak na włączone. Dodatkowe opcje pozwolą na większą kontrolę naszego C M S-a. W zakładce tytuły i metatagi klikamy na zakładkę strona główna. Zależnie od wykorzystywanego szablonu W P w zakładce będzie znajdować się link do edytora strony głównej lub pola, które pozwolą nam na uzupełnienie tytułu i opisu dla naszego home. Domyślnie ustawiona formuła dla tytułu zawiera informacje, które dodaliśmy, korzystając z podstawowego menu WordPressa. Ustawienia ogólne, tytuł, witryny i opis. Kolejna zakładka, typy treści, pozwala na przygotowanie osobnych tytułów i meta description dla podstron zawierających różne typy treści, między innymi wpisów, stron i mediów, grafik, wideo. Znajdujące się dalej typy taksonomii umożliwiają dodanie osobnych elementów dla wszystkich utworzonych kategorii, tagów i formatów wpisów. Podobnie jak w przypadku typów treści, w tym miejscu istnieje możliwość zablokowania dla robotów automatycznie tworzonych podstron każdego typu treści czy taksonomii. To rozwiązanie ułatwia kontrolę nad duplikatami, które mogą powstawać w przypadku, gdy na przykład nasz post znajduje się w więcej niż jednej kategorii.
Yoast pozwala na pełną optymalizację każdej utworzonej w C M S-ie podstrony i wpisu. Pod oknem edycji tekstu lub pod kreatorem danej podstrony, zależnie od rozwiązań stosowanych w naszym WordPressie, znajduje się sekcja optymalizacji pod wyszukiwarki. W pierwszej zakładce znajduje się analiza stanu strony, oceniana według kropek zielonych, żółtych i czerwonych. Optymalizując stronę według zawartych w tym miejscu wytycznych, należy mieć na uwadze, że Yoast analizuje jedynie tekst umieszczony w edytorze tekstu powyżej i nie uwzględnia wszystkich elementów, z których składa się dana podstrona. Innymi słowy, zielone kropki nie oznaczają idealnej optymalizacji pod roboty Google'a, a jedynie idealne zgranie z wytycznymi wtyczki Yoast. Dodatkowa uwaga, Yoast nie zawsze radzi sobie z językiem polskim. Kolejna zakładka służy do optymalizacji elementów title, meta description i meta keywords, jeśli ich ktoś używa. Zawiera wizualizację naszej podstrony jako wyniku wyszukiwania oraz pole do edycji poszczególnych elementów. Do tworzenia tytułu podstrony można wykorzystać elementy zdefiniowane w ustawieniach ogólnych C M S-a, na przykład nazwę strony. Utworzone w ten sposób tytuły i opisy nadadzą każdej podstronie indywidualny charakter i pozwolą na podkreślenie najważniejszych słów kluczowych. Yoast pozwala również na przygotowanie postów do udostępniania w mediach społecznościowych i przygotowanie dla nich indywidualnych tytułów i opisów, różnych od tych pod wyszukiwarki internetowe. Za pomocą wtyczki Yoast można również kontrolować widoczność danych podstron dla robotów sieciowych. Korzystając z opcji w menu wtyczki na danym wpisie lub podstronie, można sterować zawartością meta tagu robots, pozwalając lub zakazując indeksowania. W tym miejscu można również uzupełnić zawartość tagu canonical, jeśli on różny jest od adresu U R L danej podstrony. Po podpięciu domeny do Search Console, optymalizacji strony głównej i podstron, ostatnim elementem podstawowego przygotowania strony do indeksowania w Google jest stworzenie sitemapy. Mapa generowana jest automatycznie i znajduje się pod linkiem nasza domena kropka p l sitemap index H T M L. Za pomocą panelu wtyczki Yoast możemy kontrolować jej elementy, dodawać podstrony, autorów, typu posty oraz wykluczać pojedyncze wpisy, których nie chcemy pokazywać robotom wyszukiwarki. Ciekawostka. Podczas generowania mapy dla wyszukiwarek za pomocą Yoast czasem pojawia się bug. Po kliknięciu na link do sitemapy wyskakuje błąd czterysta cztery. Szukana strona nie istnieje. Pozbycie się go jest proste. Wystarczy przejść do sekcji ustawienia, bezpośrednie odnośniki i bez jakichkolwiek zmian kliknąć zapisz zmiany. To powinno rozwiązać problem. Adres sitemapy należy dodać do odpowiedniej sekcji w Google Search Console. Zdarza się, że zwykła optymalizacja elementów title i description pozwala na znaczne poprawienie pozycji naszej domeny w wynikach wyszukiwania. Przygotowanie ich za pomocą wtyczki Yoast jest proste i pozwala na oszczędzenie czasu na budowę atrakcyjnego kontentu.
Oczywiście, że wtyczka posiada znacznie więcej możliwości i pozwala na znacznie szerzej zakrojoną optymalizację strony. O tym wspomnimy jednak przy kolejnej okazji. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z filmami, jakie będą się tutaj pojawiać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach, odpowiemy na każde Twoje pytanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał z Verseo.